Witam Was wszystkich serdecznie, z tej strony Król Żółci. W tym filmie Zełenski przeprowadza zamach stanu, Załużny unika zamachu na siebie, S B U przeprowadza zamach na posła separatystów, a Komisja Europejska próbuje nas wciągnąć do tego bagienka. Na Ukrainie mamy już de facto zamach stanu. W nocy z szóstego na siódmego Zełenski odwołał przyszłoroczne wybory. Bo jak sam twierdzi, według niego to nie jest na nie czas. Tak dla kontekstu tylko powiem, że na tę chwilę życie na Ukrainie poza samym frontem dzieje się już normalnie, oczywiście jak na Ukrainę. Mamy normalnie imprezy, koncerty, zawody sportowe. Dlaczego więc miałoby nie być wyborów? Oczywiście z jego punktu widzenia odpowiedź jest prosta, no musimy anulować, bo przegramy. Pytanie, jak się na to zapatrują jego zachodni kuratorzy, bo nawet Amerykanie mówili w końcu o konieczności przeprowadzenia wyborów. Dodać trzeba, że według kalendarza miały one odbyć się w tym roku, ale zostały przełożone. A to nie koniec sięgania po władzę absolutną, bo mieliśmy zamach na Załużnego. Paczkę z granatami odebrał jego asystent, który oczywiście nie przeżył. Sprawa jest w toku, no choć praktycznie wszyscy nawet po ukraińskiej stronie twierdzą, że to są po prostu walki wewnętrzne. W poprzednim filmie zrobiłem błąd przy okazji, bo główny dowódca sto dwudziestej ósmej Brygady jednak przeżył. Tamten gościu, który zginął, to był główny dowódca, ale polowy. Choć to niewiele zmienia, bo Władimir Lysin, czyli ten nominalny dowódca, został aresztowany przez S B U w związku ze śmiercią jego podwładnych. Krótko mówiąc, oskarżają go o sabotaż swojej własnej jednostki. W sumie nie wiem, która wersja jest gorsza, dowódca zabijający swoich żołnierzy, czy Ukraina zatrzymującego dowódcę pod fałszywymi zarzutami za mówienie o śmierci tychże żołnierzy. W każdym bądź razie źle się teraz dzieje w tym wojsku. Podobno minister obrony miał już poprosić o dymisję szefa sztabu. Pytanie, czym to się teraz skończy, no bo on jest dosyć lubiany wśród żołnierzy. Tutaj najważniejszą rolę w tej chwili będzie odgrywać psychika samego Załużnego, bo on ma w tej chwili kilka opcji. Może próbować robić bunt, a la Prigożyn. On ma dużo większe poparcie wśród żołnierzy. Przy dobrych wiatrach mógłby nawet się on udać. A problem Zełenskiego, który od ostatnich miesięcy no jest już bardziej balastem, rozwiązałby się w sposób łatwy do przetrawienia dla zachodniej opinii publicznej. Dotychczasowy prezydent to jest bohater, ale widok tylu zbrodni dokonanych przez Rosjan przez ostatnie dwa lata złamał jego wrażliwe serce, przez co trochę odjechał. A Ukraińcy to naród tak kochający wolność i demokrację, że w jej obronie zbuntują się nawet przeciw tak wielkiemu człowiekowi jak Wołodymyr Zełenski.
Pytanie tylko, co o tym myśli teraz Załużny i Zachód, bo to mimo wszystko byłaby operacja ryzykowna. Trzeba by to przeprowadzić szybko, takim no chirurgicznym cięciem usunąć prezydenta i kilku innych członków rządu. Jeżeli im się to nie uda lub druga strona no da radę jednak stawić opór, no to będziemy mieli problem. Bo Putinowi z tego buntu udało się wybrnąć drogą dyplomatyczną, z tym, że po obu stronach mieliśmy ludzi myślących w kategoriach interesu. No tutaj będziemy mieli w znacznej części do czynienia z fanatykami, tudzież psychopatami, więc wojna domowa na tyłach jest bardzo możliwa. No i jest jeszcze jeden problem. Praktycznie wszyscy żołnierze ukraińscy są już na froncie i w okolicach. Co za tym idzie, ciężko by było uzbierać odpowiednio dużą grupę ludzi do marszu na taki pałac prezydencki, tak żeby druga strona się nie zorientowała. Prigożyn miał właśnie ten luksus, że jego podkomendni zostali odesłani na tyły w celu przegrupowania, choć z drugiej strony taki, a nie inny status ukraińskiej armii oznacza, że i jednostek broniących prezydenta będzie niewiele. Jednostka gwardii odpowiedzialna teoretycznie za jego ochronę jest teraz w końcu w Awdijiwce. A z takiego Czernichowa czy Sum, a to już teoretycznie jest front północny, no można do Kijowa dojechać w parę godzin. Na Morzu Czarnym Rosjanie ostrzelali okręt pod liberyjską banderą. Na tę chwilę nie wiadomo co wiózł, choć nie ma to tak naprawdę znaczenia. Blokada to blokada. Od momentu zerwania umowy zbożowej Rosja zapowiedziała, że nie gwarantuje bezpieczeństwa statkom w tych okolicach pływającym. Choć biorąc pod uwagę, że Liberia to kraj z U S A sprzymierzony, to mogli przewozić tam jakąś kontrabandę. W okolicach Ługańska wybuchła bomba w samochodzie posła Ługańskiej Republiki Ludowej. Mężczyzna zmarł. Oczywiście jak zawsze to jest pięćdziesiąta prawa ręka Putina. Miał on być byłą dowódcą wojsk tej republiki, ale chyba nie jakimś ważnym, albo ja się gdzieś pomyliłem, bo w wykazie ministrów obrony go nie ma, a z zawodu jest prawnikiem. Od dwa tysiące piętnastego ta armia ma już za dowódców zawodowych żołnierzy. Choć i tak ich parlament jest niewielki, bo ma tylko pięćdziesięciu członków, więc to będzie na tę chwilę najważniejsza ofiara tej wojny po stronie separatystów. A na froncie mamy kolejną ofensywę wojsk rosyjskich, tym razem koło Bachmutu. Rosjanie weszli do pozostałości Kleściiwki, o którą ciężkie walki toczyły się w czasie letniej ofensywy, a która została ostatecznie po kilku miesiącach zdobyta przez wojska ukraińskie. Ofensywa na północ od miasta stanęła, no ale siły ukraińskie nie są nieskończone, wręcz przeciwnie. A sama wioska nie oferuje już żadnych tak naprawdę miejsc do obrony. Oznacza to jednak, że atakujących mogą bardzo łatwo ostrzeliwać z artylerii, no z tym, że tego też brakuje. A większość i tak małych dostaw pocisków idzie do Chersonia.
Rosjanie szukają teraz dziury w zasadzie na wszystkich frontach. Jedynym miejscem, gdzie Ukraińcy mają inicjatywę, są okolice właśnie tego Chersonia. Na tę chwilę próbują oni przerzucać nawet pojazdy opancerzone już na drugi brzeg rzeki, co jest niezbędne, jeśli chcieliby pójść gdzieś dalej. Do tego niestety potrzebne są już jednak mosty. Te normalne są pod wodą, a pontonowe można zatopić przez dwie minuty jednym uderzeniem drona w odpowiednie miejsce. Przekroczenie tej rzeki w ilościach umożliwiających jakieś sensowne działanie jest zwyczajnie w świecie niemożliwe. Ukraińcy chcą rozpocząć negocjacje akcesyjne do Unii. Chce tego również przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen. Czy chcą tego obywatele Unii Europejskiej? Nie interesuj się, bo kociej mordki dostaniesz. To nie tak, że jak ktoś płaci podatki, z których to idą te składki unijne, to ma coś do powiedzenia w sprawie Unii. A już w sprawie wyboru rzeczonej Ursuli tym bardziej. Całe szczęście jest jeszcze Orban, no i nasi też mają podobno zablokować tą procedurę, bo żeby ją wszcząć, wymagana jest zgoda państw członkowskich. Ktoś może powiedzieć, że taka Turcja jest na tym etapie od lat trzydziestu i nic im to nie daje. No i wszystko fajnie, tylko jej zły Putin nie najeżdża, wręcz przeciwnie, oni wybierają równie złego Erdogana. Rządzący Unią no to są politycy nowego pokolenia, zatem nie lubią się ograniczać czymś takim jak zdrowy rozsądek czy logika, za to ograniczeni są umysłowo. Więc jak dla mnie powinni być ograniczeni również zewnętrznie, przez jak największą ilość praw po prostu. O tym, że Nord Stream zostanie zniszczony, tej też nikt by wcześniej nie pomyślał. Więc nie chcę, by to się samo, by to samo stało się z naszą przyszłością jako kontynentu niedotkniętego nuklearną katastrofą. Na tę chwilę ta akcesja to jest jednak coś, czego potrzebuje Zełenski. Zauważcie, że za każdym razem, gdy ten rząd ma jakąś wtopę, pojawia się Unia Europejska i kolejny krok w kierunku członkostwa. Pytanie, czy tym razem Ukraińcy się na to nabiorą? W sumie ci, co chcą do tej wspaniałej Unii, no to wyjechać już mogą i teraz. A z tego co wiem, część się już mocno zawiodła, że w tym rzeczonym raju to i również trzeba pracować i płacić czynsz i o zgrozo podatki. U nas w kraju zauważyłem, że najlepsze zdanie o Zachodzie to mają pokolenia starsze i to ci jego przedstawiciele, którzy tam nigdzie nie, nigdy nie byli. Nie znają języka, nie korzystają z internetu. I nasłuchałem się już od takich wiele razy o tym, jak to w Niemczech państwo daje za darmo mieszkania dla tych, którym się dziecko urodziło i inne bzdety. Co jest też troszkę Winą komuny, gdzie na drugą stronę muru mało kto wyjeżdżał, a jak już wyjeżdżał, to nie wracał. Jedyny kontakt z tamtym światem to jak ktoś dostał magnetofit od przysłowiowej cioci z Ameryki, która oczywiście wydała na niego całą pensję w myśl zasady zastaw się, a postaw się, ale żeby podkreślić jeszcze swoją wyższość, to napisała, że dla nich to praktycznie za darmo, bo tutaj to ludzie w kosmos latają, a u was w Polsce jak w lesie. U nas to się zmieniło w latach dziewięćdziesiątych, a skończyło się na dobre w dwa tysiące czwartym, no i młodsze pokolenie już nie ma tylu kompleksów. Ale na Ukrainie taki stan trwał w zasadzie do początku tej inwazji. Bo wcześniej to mogli do nas na przykład przyjeżdżać, ale wbrew temu, co niektórzy mówią, no to nawet dla nich my żadnym zachodem nie jesteśmy, no w końcu kurica nie ptica, Polsza nie zagranica. Także na tę chwilę to ja myślę, że ta marchewka, którą oferuje Zełenski, to już jest trochę uwiędła, a możliwe, że za chwilę to i zacznie gnić. Słowacki parlament zablokował wysyłanie uzbrojenia obiecanego przez jego poprzedników. No to jest już akurat precedens na skalę europejską. A trzeba powiedzieć, że chodzi o coś, czego Ukrainie na tę chwilę najbardziej brakuje. To jest o amunicję artyleryjską i rakiety. Rząd zapowiedział, że może nadal wysyłać krajowi pomoc humanitarną. Braki w amunicji jednak nie przeszkadzają Ukraińcom w ostrzeliwaniu cywili. Bo w Doniecku mieliśmy do czynienia z największym od początku wojny ostrzałem miasta. Traktat o konwencjonalnych siłach w Europie został zerwany. Nakładał on na poszczególne kraje ograniczenia w ilości posiadanych żołnierzy i sprzętu i przyznam szczerze, jak dla mnie był on już przeżytkiem. Powstał w czasach, gdy armie szły jeszcze w ilość i te górne limity i tak trudno jest jak dla mnie na tę chwilę przekroczyć. No bo na utrzymanie na stanie przykładowo jedenastu tysięcy czołgów, bo to jest górny limit w traktacie, no to mogą sobie pozwolić już chyba tylko U S A i Chiny, a i one tyle tego nie mają. Koniec końców chodzi tu jednak bardziej o samą symbolikę. Traktat ten, podobnie jak i podobny o nierozprzestrzenianiu broni jądrowej, stanowiły postawę, podstawę postzimnowojennego ładu w Europie. Do Kazachstanu z wizytą zmierza Władimir Putin. Na tę chwilę kraj ten jest głównym państwem regionu na celowniku zachodnich polityków. Szczególnie aktywna jest tutaj Francja. Kraj ten póki co wykorzystuje zainteresowanie sobą całkiem dobrze. No bo jak przyjedzie Zachód, to zapowiedzą sankcje na Rosję, jak wyjadą, to się wycofują. Teraz przyjeżdża Putin, więc, zapowie- więc zapowiadają otworzenie szkół dwujęzycznych. Z tego co się orientuję, to teraz Rosjanie i Kazachowie mają osobne.
A prezydent już nawet mówi o powołaniu Instytutu do Promowania Języka Rosyjskiego w Azji Centralnej. Jakby nie patrzeć, to Kazachstan jest jednym z najlepiej zarządzanych krajów poradzieckich, z dobrym wzrostem gospodarczym, wysoką dzietnością i brakiem spin z kimkolwiek. Nie mają oni w zasadzie interesu w angażowanie się w wojnę Zachodu z Rosją, w sumie po żadnej ze stron. Tuż przed wojną na Ukrainie mieliśmy już próbę przewrotu w Kazachstanie skierowaną pośrednio przeciwko Rosji, która się zakończyła spektakularną klęską. A nawet po inwazji mieliśmy momenty, gdy Rosja była trochę bardziej w dołku, więc jakby chcieli Putinowi coś zrobić, to mieli ku temu już wiele okazji. Także jak dla mnie oni będą po prostu lawirować jak swego czasu Łukaszenka z korzyścią dla siebie i swojego kraju. Jeśli te filmy są dla Was przydatne, zostawcie łapkę, subskrypcję, bo to mi pomaga w rozwoju kanału. A jeśli macie własne przemyślenia, komentarze są Wasze. Dziękuję.